No siema, dzisiaj sobie gram, zagramy w Clash Royale, odcinek pierwszy. I za, klikam tutaj przycisk, bo, mm, graj. No i ten, zaczynajmy. Dajmy sobie, nie wiem, jak to się nazywa, Battle Ram. Dajmy sobie Inferno Tower. I możemy dać mini pekkę. Możemy dać Fire Spirita. Dobra, Pekka trochę podjechała im tam. Mogę dać Barbariany. Dobra, wszystko się nagrywa. Dobra, Inferno Dragon, bo Inferno Dragon są dobre na Barbarianów. Dobra, widzowie. Może nam się uda jeszcze wytrwać. Napiszemy im good luck. Inferno Tower. Dajmy... Mm, wszystko się nagrywa, dajmy sobie te. Kurde, jest jeden jeden. Kurde, on dał jeszcze Barbarianów. Niestety przegraliśmy to. Dam mu płaczącą minkę. Zero pucharków straciłem, więc git. Klikam OK. Klikam bait battle. No i zaczynamy. On ma tysiąc pucharków, ja mam również tysiąc pucharków. Barbariany i dajmy sobie może mini pekkę. Też dajmy sobie go i go.
Dobra, wszystko się nagrywa. Dajmy sobie Inferno Tower. Dobra, dajmy sobie Battle Ram. Dobra, wjechały barbarzyńcy. Dam Bomb Tower. Sorry widzowie, że jestem bez koszulki jak coś. <clears throat> No dobra, to rundkę bez... na luzie wygram. Ja dam teraz barbarzyńców. <clears throat> Myślę, że barbarzyńcy to będzie dobry wybór. Jeszcze mini pekkę dać i to dać. <clears throat> Kurde, nie wiem, czy on to wygra. Dobra, udało mi się to wygrać. Udało mi się to wygrać. trzydzieści pucharków, Silver Chest. Czekamy dziewięć minut albo za dziewięć tych. Otwieram za dziewięć tych. Jakby, nie no, nie, nie mogę legendy jeszcze mieć. Wild card. Bo, do Bombera siedem. <clears throat> Tak, czy ja kogoś mogę ulepszyć? Nie. Nie, to sorry widzowie, co ja klikam. O tysiąc pięćdziesiąt mam coś takiego, więc klikam battle i zaczynam kolejną grę. Muszę być cicho, bo jest siódma pięćdziesiąt jeden. O, już nagrywa to sześć minut i trzydzieści sekund. Inferno Dragon. No jeszcze dam mini pekkę. Ale on lepiej to poleciał. Mm, a dam mini pekkę. <clears throat> Ja dam barbarianów. O, sorry, słuchawki mi spadają. Ma, tutaj dam barbarianów. Wy barbariany le-, lećcie. Kurde, na razie co? To ja przegrywam. <clears throat> O, idzie mini pekka. Dam mini pekkę tutaj. Ja dam tutaj może tego. <clears throat> Kurde, ten elektryk, elektryk nie zniszczył, jeszcze trzydzieści H P zostało. Barbarzyńcy, ale te barbarzyńcy zniszczą mi ten mur. No niestety nie. Ja dam mini pekkę i dam go też, Fire Split, i też dam go. I też dam Battle Ram. I też dam znowu mini pekkę. Dam Fire Splita. Dam barbarzyńców. Kurde, uda się to, uda się to, uda się to, uda się to, uda się to. <clears throat> Dobra, udało się jeszcze wytrwać. <clears throat> Niestety to przegramy. No, przegraliśmy niestety. Minus dwadzieścia siedem. Kurde. Dobra, dziewięć minut filmu, zaraz dziesięć. O, sorry, zagramy sobie jeszcze ostatnią rundkę. Taki pierwszy odcinek to dziesięć minutek i potem nagramy part dwa. Dam barbariany, dam mini pekkę, zaraz dam dragony, ale ta pekka mi wszystko zniszczyła, mini pekka, a nie pekka, bo pekka jest taka wielka ta, a mini pekka to jest ta mała, którą teraz użyłem. Dobra, to ja użyję Inferno Tower. No i mogę to użyć, też mogę to użyć. Mm. Pierw to co ja, no pierw to ja wy, na razie to ja wygrywam. Kurde, mogę dać tu Dragona. Ja w ogóle to jest pierwszy mój odcinek z kamerką. <clears throat> Kurde, jeszcze jakby ten wleciał. <clears throat> Kurde, jednak, <clears throat> jednak mnie zniszczyli. Mhm, oczywiście.
Dobra, tą rundkę wygraliśmy bez problemu. Dobra, dzieci, wygraliśmy tą rundkę. dwanaście minut czterdzieści pięć sekund się już to nagrywa. Zobaczymy, ile jeszcze tutaj mamy. Mm, mm, mm. Ile pucharków? Mamy tysiąc trzydzieści pięć pucharków. No jeszcze to sobie zblokujmy. siedem wildcard. jeden i jeden, jedna karta rzadka do masketerki. <clears throat> No i to na tyle. Zostawcie kciuka do góry i suba z dzwoneczkiem. No i to na tyle. No i to na tyle, widzowie. Bajo, widzowie. Pa. Macie serduszko. Na razie.